Kuba, trzeba powiedzieć, że chyba sędziowie zepsuli ci perfekcyjny mecz, bo piękne interwencje, wybroniony karny i chyba nie bardzo się godzisz z decyzją i o rzucie karnym, i o tej powtórce przede wszystkim.
No dokładnie, no myślę, że no naprawdę nie ma sensu o tym mówić, bo każdy widział, jak było i po prostu krótko mówiąc, no tak się nie robi i jest to zupełnie, mija się z jakąkolwiek zasadą ducha gry, którym każdy powinien się kierować, tak samo my grający na boisku, tak samo jak i sędzia. No. Stało się jednak inaczej i no na pewno jesteśmy bardzo źli. Wiadomo, no teraz na gorąco z pewnością na sędziego, no natomiast mieliśmy też dużo swoich sytuacji, które mogliśmy wykorzystać wcześniej, byłoby po meczu. Mecz był na pewno dość otwarty, szkoda, że cały mecz nie potrafiliśmy grać tak dobrze jak przy stanie 0-0, jednak po bramce dla Chojniczanki dość mocno się cofnęliśmy. Wiadomo, że też wyprowadzaliśmy groźne kontry dzięki temu. No ale cóż, no na pewno przyjdzie czas na analizę, teraz nie ma naprawdę co mówić o tym na gorąco, bo po prostu wszystko było widać.
Trzeba powiedzieć właśnie, tak jak wspomniałeś, że brakło tej kropki nad i, bo były sytuacje, wydaje się, że gdyby było 2-0 przy grze Chojniczanki w osłabieniu, to byłoby po meczu.
No dokładnie, no, mogliśmy strzelić bramkę na 2-0, na 3-0. Też myślę, że bardziej zdominować przeciwnika, kiedy graliśmy w przewadze jednego zawodnika. Jeśli tak by się stało, to sędzia mógłby tego karnego powtórzyć jeszcze i 17 razy i nic by to nie zmieniło dla nas. No, dlatego trzeba minimalizować takie właśnie zewnętrzne czynniki poprzez swoją dobrą grę. Wtedy nie mają znaczenia takie rzeczy, czy komuś skoczy piłka, czy sędzia gwizdnie, czy nie. Jest po prostu 3-0 i dopisujemy sobie 3 oczka i jedziemy dalej, a tak nie doganiamy Chojniczanki. Też nie ma co robić tutaj tragedii. No, myślę, że był to ciężki mecz zakończony remisem.
Właśnie trzeba oddać Chojniczance, że nieprzypadkowo jest na pozycji lidera, bo ty dzisiaj dużo im wyciągnąłeś strzałów, że tak powiem, w światło bramki.
No na pewno widać, że są mocno uskrzydleni, że grają w ofensywie z polotem. Trochę brakuje im w grze ofensywnej, myślę, organizacji i przez to też ten mecz był tak dość mocno otwarty.
Co mogę więcej powiedzieć? No też nie jest to czas, żeby rozmawiać o Chojniczance, bo my mamy w środę następny mecz i musimy patrzeć na to, jak my graliśmy, a nie jak gra Chojniczanka.
Czyli trzeba przyznać, że sportową złość można wyładować już szybko, bo w środę.
No tak, to na pewno jest duży plus, że kolejny mecz w środę i będziemy mogli pokazać swoją wartość, a nie wdawać się w jakieś tam dywagacje, czy sędzia mógł zrobić tak, czy inaczej.
Dzięki bardzo.
Dzięki.